Pierwszy tom, 10. punkt. Stworzenie ma umrzeć dla siebie samego, aby żyć tylko w Jezusie. Konieczność ducha umartwiania i miłości. Po jakimś czasie, kiedy próbowałam ćwiczyć się w tych rzeczach, trochę czyniąc i trochę upadając, choć wyraźnie widzę, że nadal nie mam tego ducha prawości i coraz bardziej jestem zawstydzona, myśląc o swojej niewdzięczności, przemówił do mnie i dał mi do zrozumienia potrzebę ducha umartwienia. Aczkolwiek pamiętam, że we wszystkim, co mi mówił, zawsze dodawał, że wszystko ma być czynione z miłości do Niego i że najpiękniejsze cnoty i największe ofiary stają się mdłe, jeśli nie biorą początku z miłości. Miłość, powiedział mi, jest cnotą, która daje życie i blask wszystkim innym cnotom, tak, iż bez niej wszystkie są martwe. Bez niej moje oko nie jest zachwycone innymi cnotami, ani nie oddziaływują one na moje serce. Bądź więc uważna i niech Twoje dzieła, nawet te najmniejsze, będą zalane miłością. Niech będą dokonywane we mnie, ze mną i dla mnie. Powróćmy teraz do tego, o czym mówiłam wcześniej, czyli do umartwienia. Chcę, powiedział mi, abyś czyniła wszystko, nawet to, co konieczne, z duchem ofiary. Spójrz, nie mogę uznać Twoich uczynków za swoje własne, jeśli nie mają oznak umartwienia. Tak jak ludzie nie uznają pieniędzy, jeśli nie mają wizerunku ich króla, a nawet nimi wzgardzają i ich nie szanują, tak też jest z Twoimi uczynkami. Jeśli mój krzyż nie jest w nie wszczepiony, nie mogą mieć żadnej wartości. Spójrz, nie chodzi tu o to, by zniszczyć stworzenia, ale o to, by zniszczyć Twoje ja. O to, byś umarła i żyła tylko we mnie i tylko moim własnym życiem.
To prawda, że będzie cię to kosztować więcej niż to, co do tej pory uczyniłaś w swoim życiu. Ale nabierz odwagi i się nie lękaj. Nie ty tego dokonasz, ale ja, który będę w tobie działał. Następnie dostałam kolejne światło na temat unicestwienia siebie i powiedział do mnie: jesteś tylko cieniem, który ci umyka. Gdy próbujesz go uchwycić, jesteś niczym. Czułam się tak unicestwiona, że chciałam się ukryć w najgłębszych otchłaniach. Jednak widziałam, że nie potrafię tego uczynić i czułam taki wstyd, że milczałam. Kiedy zatracałam swoją nicość, On powiedział do mnie: zbliż się do mnie i oprzyj na moim ramieniu. Będę cię wspierał moimi rękami, a otrzymasz siłę. Jesteś zaślepiona, ale moje światło będzie twoim przewodnikiem. Spójrz, stanę na przodzie, a ty nie będziesz czyniła niczego innego, jak tylko na mnie spoglądała, żeby mnie naśladować. Fiat.